Dużej mobilizacji. Mieliście mieć święty spokój od moich pomysłów. Te pomysły wymyśliła Matka Boża i Pan Jezus. Ja tylko jestem niegodnym narzędziem realizowania tych planów. Więc ogłaszam wielką mobilizację na naszą drugą wyprawę wojenną, która będzie trwała rok. Tak postanowił Pan. Stąd też dzieci <clears throat> w nadchodzącą sobotę, to jest za tydzień, chcę już was wielu, wielu widzieć. <clears throat> Żeby zrozumieć, skąd się ten apel pojawił, musimy przyglądnąć się orędziu Matki Bożej numer 16 z 13 października Rivo Torto koło Asyżu. Tam spaliśmy, fenomenalne miejsce na procesję, no marzenie. Nie byliśmy natrętni dla czynników kościelnych, więc nie naruszaliśmy niczyjego spokoju. Mieliśmy przestrzeń, ogród duży. Z okien widać było Asyż w linii prostej kilometr. <clears throat> I pani Agnieszka tam była, dzieci, codziennie tłuczona. Jeśli brygada stawała o 4:00, było 5:00 msza, no to ona w 2:30 musiała być. Codziennie były orędzia. Żebyście wiedzieli, jak wróciliśmy skonani z tej pielgrzymki, spaliśmy po kilka godzin. A później w słońcu, w upale, po 8-9 godzin w marszu, praktycznie bez przerwy. I znowu alarm, bo tu nabożeństwo, tu tamto. Dopiero w przedostatnim dniu udało się nam znaleźć 3 godziny, żeby armia poszła na legowisko. Coś kupiła, czy na obiad, czy na lody. W tym czasie toczy się wielka walka. Widzę, jak pani Agnieszka jest przygnieciona tym wszystkim. Nawet jej nadmieniłem przedostatniego dnia. No, chyba tak będzie, że będzie Bóg chciał, żeby my to wydali na Chrystusa Króla. No bo skoro tak ciśnie ciebie i takie hasła są i dał takie orędzie, że kazać mi go pokazać, nie jest możebne. Matka Boża jeszcze mówi, Matka Boża mówi. No. Wczoraj powiedziała ostatnie kazanie i mówi, daj to księdzu Piotrowi. I dzieci na sobotę chcę też obok książeczki żołnierskiej wydać 36, 26 orędzi. Bo 6 już było wcześniej, żeby Państwo zrozumieli, Matka Boża, kiedy w zeszłym roku podyktowała nam drugą regułę mariańską, powiedziała, że przyjdzie i że będziemy wydawali zeszyty. To jest drugi zeszyt z tej serii, co zapowiedziała Matka Boża. Dzieci, to wszystko się tak toczy przy Bożym prowadzeniu. Miesiąc temu my dostali strzała za obgadywanie księży, gadanie tylko o księżach. Znacie tę sytuację, bo to cały czas kipi, wychodzi, później przychodzą orędzia, Pan Bóg to ustawia szybko. Dostaliście orędzie o waszym księdzu nerwowym, niedyplomatycznym, nieokrzesanym, tak dalej. No więc dzieci, no, macie problem, albo akceptujecie, albo wymieniacie. No kto wam da tego księdza na taką bitwę? No więc musicie pokornie przyjąć, że dostaliście tego typa, no i z nim trzeba iść. Ja biłem się na dusiu, gwarantowałem wam na dwa serca. Dzieci, w październiku nic nie będzie, będzie spokojnie, to cyk, żeby już zakończyć bardzo pracowity rok. Dzieci, od dobro zapowiada pracowity tydzień i dzieci, robota przez cały rok dla nas wszystkich. Pan Bóg był honorny, dał nam legowisko, dał nam wrzesień na legowisko. Ale nie wykazał, nie wykreślił wykrotu dwóch serc, także my tych wolnego niewiele, niewiele mieli, mamy taki trud, że nie jesteśmy w stanie w tym roku zrealizować Częstochowy w październiku, dopiero chyba 21 w sobotę w listopadzie pojedziemy do Częstochowy. Dzieci, no, nie ma zmiłuj się, przychodzą rozkazy, przychodzą wezwania. Kto troszkę tylko przygląda się głosowi świata, no grozi nam ogromna wojna. Ogromne, dzieci, zniszczenie. A za chwilę nas przymuszą do pokuty trikiem ekonomicznym. Ani się nie obudzicie, że nic nie będziecie mieli w portfelu. Ale Pan Bóg ich ubiega. Cały czas ubiega ich te plany. Ciągle mamy przewagę nad nimi kilka tygodni. Dlatego oni nie są w stanie przewidzieć, co ten Natanek wymyśli i co będzie mówił. Ja wam też powiem, że ja też nie jestem w stanie przewidzieć, co ja będę mówił i co wymyślę. Nie jestem w stanie. To jest poza mną. Widzę uśmiech na waszych twarzach, więc w sobotę za tydzień ta grupka przynajmniej przyjedzie. Stawiam minimum 1500 ludzi, nie dzieci. Tylko ci niech przyjadą, co są w zakonie i sympatycy. A mogą się inne pupki przebudzić też i rozpoczną. Wchodzimy, idziemy za Panem Jezusem, choć nie mamy papierów, rozpoczynamy zaległości, rok ćwiczenia po kolei dzieci. To jest na przebudzenie narodu.
Orędzie 16. Tarcze dla świata. Muszę to wprowadzić, żeby zrozumieć, czemu nagle przyszedł Bóg Ojciec w czasie orędzi Matki Bożej. Tylko wiecie, tak jest rzadko. Matko Boża, proszę Cię, powiedz mi, dlaczego płaczesz, abym mogła Cię pocieszyć. Choć sama jestem grzesznikiem i przysparzam Ci smutku moim lenistwem, z Twoją pomocą mogę spełnić Twoją wolę. Moje dziecko, zapisz moje słowa. Płaczę z powodu zbliżających się do ziemi wydarzeń, którym chciałabym zapobiec. Wiesz, że zawsze płaczę z powodu wojen, kataklizmów i nieszczęść. Pamiętacie, jak Matka Boża płakała w Kibeho? Jak przyszła rzeź? Pod dyktando Europy wyrżnięto 600 tysięcy ludzi w ciągu tygodnia. Pobudowali im asfalty, przygotowali wszystko. Radia podawały komunikaty francuskie, które miasto zdobyte. Jeden misjonarz jedzie po gotowej drodze asfaltowej 100 kilometrów mili. Ale okazuje się, że ta wataha do tego miasta nie doszła, a autorzy audycji mieli już wystawione, co mają danego ranka mówić, nie? On jedzie do tego miasta, ale tam jeszcze nic nie było. A Francja już podała, że miasto zostało wyrżnięte. Więc to biedne murzynki, dzieci kręcone przez Europejczyków, zrobiły ogromną rzeź. A Matka Boża w Kibeho płakała. W La Salette płakała. Jakbym wam wymienił, co się wydarzyło po objawieniach w La Salette, w Europie, jakie rewolty, jakie wojny, jakie kataklizmy, jakie brak urodzajów. Przez 2 lata, dzieci, Europa nie miała co jeść. Wszystko, co się rodziło, gniło. Przychodziły robale i zjadały. Wiesz, że zawsze płaczę z powodu wojen, kataklizmów, nieszczęść, jakie ludzkość ściąga na siebie grzesząc. Nie chcę dla was tych cierpień, bo jesteście moimi dziećmi i pragnę was ochronić. Dlatego wciąż proszę was o poprawę i podjęcie życia prawdziwie pokutnego, pełnego wyrzeczeń i szczerej modlitwy. Całe te orędzia Matki Bożej są ukierunkowane do nas, abyśmy wykonali to, co Matka Boża pełni. Życie prawdziwie pokutne, pełne wyrzeczeń i szczerej modlitwy. Świat się nie poprawia, więc to wy musicie się poprawić. Do was to mówię. Wy, ja i ty. Dzieci, my się musimy poprawić.
Tylko ten, kto jest głęboko wsłuchany w mój głos, może usłyszeć moje wezwanie do poprawy i rzeczywiście dokonać zmiany w swoim życiu. Mówiłam do świata w tylu miejscach na ziemi, że nie starczyłoby ci życia, żeby je wszystkie odwiedzić i uczcić. W XX wieku obliczono, że Matka Boża objawi to, co Kościół klepnął na różnym szczeblu, Matka Boża objawiła się 300 razy. W Polsce kilkanaście razy, co ja znam. Ale biskupi wyrżnęli wszystko. Żadnych objawień nie klepnęli. Dlatego koło mnie kręcą się dzieci ukochane z okolic Oławy, z Chotyńca, z Wykrotu i z wielu innych, innych miejsc, gdzie dzieci były znaki. Uczestnicy tego objawień Matki Bożej jeszcze żyją. Ja się cieszę, że mogę podejmować te duchowe dzieci jako spuściznę łaski Bożej na ziemię polską tutaj. Mówiłam do świata w tylu miejscach na ziemi, że nie starczyłoby ci życia, aby je wszystkie odwiedzić i uczcić, wynagradzając mi nieprzyjęcie i lekceważenie mojej woli. Całe serce wylałam w Garabandal, a w odpowiedzi otrzymałam tylko ciekawość. Ja pragnę otrzymać posłuszeństwo i miłość. Jak mało jest serc, które wsłuchują się, które wysłuchują moich próśb. Często jeździliśmy, moi drodzy, do Międzygorie. Środa, piątek, wszystkie restauracje czynne, wszyscy z rają równo pielgrzymi, a Matka Boża powiedziała, poście w środy i w piątki. Jak byli zdziwieni w hotelu, jakby powiedzieli, że nie jemy. Jak to nie jecie? No bo dziś jest piątek, środa. Z wielkim bólem nam dali chleb i wodę. Wszystko tam jeździło, żeby zobaczyć cud tańczącego słońca. Żeby zawył diabeł. Żeby mogli opowiadać. Żeby klęknęły, łapały różaniec. A później na drugi dzień Wszystko wygasa. Więc Matka Boża tu nas puka, pokazuje pewne rzeczy. Doświadczaliście mojej obecności w Garabandal, ale to miejsce zostało zapomniane wraz z moimi prośbami. W taki sam sposób zachowuje się świat w stosunku do moich objawień na ziemi. Wszędzie jest tylko mała ilość tych, którzy pytają, o co proszę i dlaczego płaczę. Reszcie wystarczy mnie zobaczyć, dotknąć moich łez. To za mało, aby zmienić życie i tym bardziej bieg historii. Wszędzie, gdzie się objawiam, udzielam wielu łask. Od uzdrowień przez nawrócenie aż do cudów, jakich pragnie świat, włącznie. Wszystko to ma potwierdzić prawdziwość moich słów, aby ludzie uwierzyli. Do prawdziwego nawrócenia jednak jeszcze daleka droga. Człowiek zepsuty światem szybko zapomina o wewnętrznych natchnieniach, postanowieniach, obietnicach, wraca do życia, do jakiego przywykł, zduszając sobie łaskę Bożą. I to, co dzieje się nagminnie jako odpowiedź ludzi na udzielone im łaski w miejscach moich objawień, a ja nie przychodzę, aby na siebie zwrócić uwagę, ale wszędzie proszę o umiłowanie mojego Syna, poszanowanie 10 przykazań, wytrwanie w łasce uświęcającej przez udział w sakramentach Kościoła, spowiedź święta, msza święta, adoracja. To podstawa zachowania łaski, nawrócenia i wejścia w stałą przyjaźń z Bogiem. Mimo wszystkich zawodów, jakich doświadczam w miejscach, w których pragnę dokonać wielu nawróceń, nie zniechęcam się i wciąż objawiam się w świecie, prosząc o nawrócenie i prawdziwą modlitwę. Dostaniecie orędzia Matki Bożej, które nad nami Matka Boża mówiła w tym miesiącu. Jesteście ciekawi, co Matki Bożej słuchać. W piątek będziecie już mogli czytać. Ale czy to was ruszy? Matka Boża mówi prawdziwie, że moi drodzy, to wy musicie poprawić. Świat się nie poprawia, więc to wy musicie się poprawić.
Najdroższe dziecko. Pragniesz pokutować na rzecz pokoju na świecie. To dobrze. Bo mi już Pani się cisnęła, 9 dni by my zrobili takie rzeczy, ciśnienie, a w końcu rozumiała, jak Bóg nie kazał, no to po co wyskakiwać przez szereg. Bo wojna to dobrze, że pragniesz, bo wojna zawsze wywołuje łzy. Chciałabym uchronić ziemię od jej okropieństw. Minister Spraw Wewnętrznych w Rosji, znaczy na Ukrainie, opublikowało ofiar wśród Ukraińców, rannych, zabitych, zaginionych 1 700 000. Wiecie, co to jest? 1 700 000 za 3 lata? Rosjanie mają takie same straty i ofiary. Dziennie czy tygodniowo, już nie wiem, ale ginie tam na froncie 1000 ludzi. Dziennie 1000 ludzi. Czy zdajecie sobie sprawę, co to jest za jatka? Oczywiście nas nie dotyczy, daleko. Spadły papierowe drony, wrzeszczymy, gotowi, zwarci. Wy macie nadzieję, że do was nie doleci. Amerykanie przejrzeli. Tomahawków nie chcą dać Ukrainie. Bo oni dobrze wiedzą, że Rosja ma tych pocisków też dużo. W związku dała im znak, przez te ostatnie dni atakowali Ukrainę pociskami balistycznymi. Dzieci, nic się nie udało zeszczelić. Powtarzam, nic się nie udało. Rosja przemówiła bardzo konkretnie. Ameryka zastanawia się, czy dać te rakiety Rosji, Ukrainie. A oni Ukraińców nie znają. Te rakiety jeszcze spadną na Warszawę. Dziś to jest tak krok od wielkiej wojny. Chciałabym uchronić ziemię od jej okropieństw. Ale czy sądzisz, że twoja ofiara może wynagrodzić grzechy tak wielu ludzi?
Moja ofiara, mówi pani Agnieszka, nie, ale ofiara Jezusa wynagradza je wszystkie. Ja błagam tylko, abym mogła poświęcić całkowicie moje życie dla powstrzymania tej kary, która zdaje się deptać nam już po piętach. Ja jednak wiem, że w mocy Bożej jest zatrzymać tę karę i oddalić ją. Wiem, że to moje powołanie, aby walczyć przeciwko wojnie. Dlatego dziś ofiaruję się w tej intencji, błagam o pokój na dalsze lata. Zrobię wszystko, czego zapragniesz, tylko powiedz, że jeszcze mogę, że jest nadzieja. Dobrze, dziecko moje. Wczoraj Ukraina zaproponowała Trumpowi, żeby dał im rakiety, a oni dadzą im w zamian za to 10 milionów dronów. To po kiego Ameryce drony? Będą wróble łapali? Nasze wojsko zamówiło pierwszą partię 30 tysięcy dronów, dostaną za 3 lata. A Ukraińcy w ciągu roku produkują milion albo i więcej. W tej chwili. Muszę się spotkać z ministrem obrony i go nauczę robić łuki. Z dzieciństwa pamiętam. Lyska, sznurek lniany, nauczę go robić strzały, bo mamy jeszcze konserw na tyle, to my nożyczkami wycinali trójkąt, później dzieci zaginali my to na gwoźdź jako chłopcy, zaklepywali na kowadełku, patyk my oszczyli, wkładali my. Dzieci wkładali my to okucie z konserwy do patyka, no i strzelałeś. Jeden z kolegów babce strzelił wiaderko, żeby jej wiaderko przebił, ona szła, a woda się lała, bo po prostu nie widziała tego. Bo to byłem taki pyrpeć, rozumiecie, wszystkie my łuki. Moim największym sukcesem było, że namierzyłem wronę, dzieci była gdzieś 5 metrów nade mną, ale ona skubana tak się ustawiła, że strzała przeleciała koło niej. Ja mówię, ty cwano, no bez śmiech ustawiła się. No i ta strzała moja niewiele pomogła wronie. Zrobiła unik, jak samolot, ustawiła się w locie inaczej. Jak ona to widzi? Może już miała amerykańskie czujniki. Bo to skąd to wiesz, skąd te wrony były?
Dlatego na środę wyznaczam spotkanie u mnie na pustelni dla pana prezydenta, pana Tuska. I ten obrony to wiem, to jest chyba pan Kosiniak, nie? Obrony. No i pana Sikorski, to jest, że w środę się z wami spotkać. Nie, we czwartek, bo w środę wam nie dam, przyjedziecie głodni, będziecie wyli, będziecie mówili, że mnie gościnny. Na czwartek ogłaszam spotkanie Sił Narodowych Polskich. Jak Polskę obronić? Powiem im, co mówi Bóg. Już mam wiek emerytalny, ja już do Warszawy nie dojadę, jesteście młodzi. Będziecie przyjeżdżali na pustelnię, tak wam to już dawno temu mówiłem. Przyjedziecie tu. Czy jest jeszcze nadzieja? Podziwiam nasze dziecko, które tak walczy. Ja bym już nie walczył, wiecie. Ja bym kazał naciść guzicek i niech się trzęsie. Dobrze, moje dziecko. Chcę dusz, które zupełnie poświęcą się jak tarcze dla świata na rzecz pokoju przeciwko gniewowi Bożemu. Dzieci, to dotyczy was, rozumiecie? Kiedy pani Agnieszka przyniosła orędzie, to Boga Ojca co kazał, co będę mówił wieczorem. Ja mówię, nie, to nie jest dla ciebie, to jest dla nas wszystkich. To jest misja dla tych, których Matka Boża wybrała. Więc dzisiaj słyszycie, chcę dusz, które zupełnie poświęcą się jak tarcze dla świata na rzecz pokoju przeciwko gniewowi Bożemu. Załęski obiecał Trumpowi 10 milionów dronów, że mu dał parę tomahawków. Matka Boża też podchodzi treflem i pertraktuje ze mną, że chce tarczę dla dusz, które się poświęcą jako tarcze dla uświęcenia, dla świata na rzecz pokoju przeciwko gniewowi Bożemu. Żeby mnie nerwy nie poharatały. Kto się za tydzień z was tu wybiera w sobotę, aby stać się tarczą? Ręko wysoko, wysoko. Pan Grzesiek, nie patrz na kolegów, tylko wysoko podnoś łapę. A żona pana Czesia, pan cóż tam, panie, weź ją pucnij, bo nie słyszy. Dzieci, kto przyjdzie? Bóg zapłać, nie rozumiecie? Tam pertraktowali na Białym Domu, ja dziś pertraktuję z wami. Dziękuję panowie. Dlatego mówię jasno. Chcę Matce Bożej przynieść 1500 tarcz. A skąd to wezmę? Jak z jej zasobów. Z zakonu czasów ostatecznych i, mój drodzy przyjaciół, zakonu. Wedle listy, no jest nas prawie tyle, ponad 1500.
Oczywiście moje dziecko jest zawsze buńczuczne. Zgłaszam się pierwsza. Proszę, przyjmij moją ofiarę. Kiedyś usłyszałam słowa, że jeśli wybuchnie wojna w Polsce, będzie to ta, przed którą miałam uszczec ziemię. Bo pani Agnieszka kilkanaście lat znosi krzyż odpowiedzialności za Polskę. Kiedyś wam to opowiem nad jej grobem, co ona całe życie nosi. Więc dzisiaj wygarnia Matce Bożej. Zgłaszam się pierwsza, proszę, przyjmij moją ofiarę. Kiedyś usłyszałam słowa, że jeśli wybuchnie wojna w Polsce, będzie to ta, przed którą miałam uszczec ziemię. Błagam o miłosierdzie. Nie poradzę sobie z tą rzeczywistością. Dlatego błagam z całego serca. Matko, daj mi jeszcze jedną szansę. Ze względu na 77 szans, które Bóg zaleca nam dawać naszym bliźnim. Ja błagam o kolejną szansę dla mnie. Tym razem nie będę się wymigiwać, bo już pani Agnieszka zaczęła chodzić inaczej po ziemi. To już nie jest przedszkole. Dopóki nie chycisz baksztyla, że za coś odpowiadasz i ty bekniesz, dzieci, wszystko jest w życiu bardzo lajtowe. Rozumiecie? Nawet do portek nasikasz i mówisz, że masz wakacje. To jest zgoła inaczej. Więc to tym razem nie będę się wymigiwać. Podejmę wszystko, czego sprawiedliwość Boża żąda ode mnie. Ja już nie nadążam w gorliwości za panią Agnieszkę. Ciągnę za nią, urzekam je dyscypliną ducha, mobilnością, wstawaniem rano, trzecia, czwarta, druga. Nieprawdopodobne. Oczywiście Żydówka zawsze przekona Żydówkę. Dobrze, przyjdź jutro. Otrzymasz odpowiedź. Błogosławię cię, moje dziecko, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Idę na